Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie moi drodzy, kontynuujemy naszą wędrówkę po Wietrzni. Jesteśmy w części, która nazywa się Międzygórz Środkowy. Za nami bardzo ciekawa ściana. Mam nadzieję, że widzicie, niżej są duże, masywne skały, to wapienie, a nad nimi, jak cienkie warstwy w cieście, takie zupełnie inne skały. I właśnie tu zapisała się historia. Co to za skały? Co za ciekawa historia, Michale, możesz opowiedzieć o tym?
Mówimy, moi drodzy, o historii sprzed milionów lat, a w zasadzie sprzed ponad trzystu sześćdziesięciu milionów lat, czyli schyłek okresu w dziejach Ziemi, zwanego przez geologów Dewonem. I u schyłku tego Dewonu w skali, można powiedzieć, globalnej miały miejsce wielokrotne wahania poziomu morza, no z tendencją raczej takiego pogłębiania się stopniowego zbiornika morskiego. I te zmiany w Morzu Dewońskim zaowocowały tym, że początkowo osadzały się właśnie osady w takim płytkim zbiorniku, gdzie było na dnie bardzo dużo organizmów, jak, jak koralowce, gąbki, ślimaki, ramienionogi, liliowce. To życie było bardzo bogate, płytkomorskie. Natomiast później, właśnie w ciągu tego późnego Dewonu, zmiana warunków, to wielokrotnie wahania poziomu morza, również zmiana, jeśli chodzi o zawartość tlenu w wodzie morskiej, zmiana temperatury również, ochłodzenie, spowodowało, że ta fauna, te organizmy wymarły. Mówi się o wielkim wymieraniu późnodewońskim i nastąpiła zmiana też charakteru osadów, które gromadziły się w takim zbiorniku morskim. Także to, co widzimy na tej ścianie, to jest ściana północna wyrobiska Międzygórz Środkowy, w obrębie rezerwatu Wietrznia oczywiście. To, co widzimy na tej ścianie, moi drodzy, to jest tak naprawdę zapis zmian warunków w zbiorniku morskim w późnym Dewonie, no i pośrednio też zapis wielkiego wymierania, które miało wtedy miejsce.
No, ten profil jest bardzo ceniony przez geologów.
Ten i nie tylko ten. Chodzi tak naprawdę o to, moi drodzy, że te profile właśnie pogranicza czy schyłku Dewonu w Górach Świętokrzyskich są liczne i są w wielu miejscach dostępne. I one łącznie razem jakby stanowią taki generalny zapis tego, co się działo u schyłku Dewonu. I pod tym względem Góry Świętokrzyskie, można powiedzieć, są dla geologów rzeczywiście fenomenem, dlatego że informacje zebrane z tych wszystkich profili łącznie dają nam dość sporą wiedzę o tym, co się działo w czasie późnego Dewonu właśnie na obszarze świętokrzyskim.
Dobrze, to moi drodzy, spacerując po Wietrzni, zwróćcie uwagę właśnie na ten profil, o którym opowiadaliśmy, o którym Michał właściwie opowiadał. I moi drodzy, będziemy kontynuować naszą wędrówkę i niedługo spotkamy się w kolejnym punkcie na terenie rezerwatu Wietrznia. Więc zapraszamy do spacerów Po Wietrzni i też zapraszamy do odwiedzin w Centrum Geoedukacji, bo przypominam, że jesteśmy otwarci.
Dokładnie tak, serdecznie Was zapraszamy. Zapraszamy Was w teren, zapraszamy również na wystawę, która pokazuje interpretację właśnie tego dawnego Morza Dewońskiego z organizmami, które właśnie wspomniane morze zasiedlały. Także warto połączyć taką wycieczkę terenową z odwiedzinami w Centrum Geoedukacji.
To trzymajcie się, dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie.